Siemano, widzowie, witajcie w Rivals w trzecim już odcinku, który nagrywam 23, ale chyba wrzucę czwartego, bo już dzisiaj wrzuciłem 3 odcinki i niedługo czwarty poleci. Gram znowu z ziomkiem Finitode. O tym tu. Gdzie on jest? Zniknąłeś. Chodź grać. Albo ja zagram jedną rundę bez, albo dobra, z tobą. <clears throat> Zanim ktoś tu będzie, ja tu potem muszę wycinać. To, że tak długo trzeba czekać. Dobra, ja idę 1v1, potem z tobą zagram. Ziomo, dawaj arenę, w co ty chcesz? Ty chcesz w rozpryski, czyś ty chory? Ja nie wiem, co to za mapa, ja pierwszy raz na oczy widzę. To się odbija od tego, czy co się z tym robi? Nie wiem, zwykła mapa. Random. Aha. <clears throat> To genialnie, jak ten typ chce ze mną snajpić. Ha! Porobiłem typa. Wiem, jak go robić. Trzeba od tyłu. Albo granatem. Tak też można. O, ziomuś idzie. Ten typ nie próbuje snajpą jakoś zrobić, ale mu to nie wychodzi. No i co, i co, i co, i co mi zrobisz? Takie kostki z ciebie ino zostały. <clears throat> Ja muszę po prostu patrzeć, gdzie on idzie. To jest najprostsza rzecz. Dostał? On chyba do mnie idzie. Tylko ja jeszcze nie wiem, którędy. A, no idzie, idzie. Snajpi! On snajpę ma. Zapomniałem o snajpie. Dobra. On będzie teraz do mnie snajpera. Ale on nie wie, że mu zaraz spadnę na łeb. O! 3 do 1. Ale życia mi zostało. Ten granat pewnie mu nic nie zadaje, ale dobra.
Chociaż może troszkę mu może i zada. Ty typie, jesteś typem. Typie, jesteś typem. Nie bądź typem, typie. <clears throat> No ten typ typuje za bardzo. Jak ja mam z nim wygrać, jak on tą mapę ma na pewno obcykaną cyk cyk. A, no tak, szybko. Ha, ha. Gdzie w ogóle są jego kości? Ostatnia rundka. Może jednak mu coś ten granat i zadaje? On myśli, że ja jestem w innym miejscu. Ale ja się w tym miejscu, co on myśli, nie znajduję. A, on ma nóż, ale też sobie z nim nie radzi. No i wygrana. Ej, Mati, weź już zrób 2 na 2, już do ciebie idę.
Tylko jakiś ze mną budy. Oczywiście dzięki moim przyjemnym lagom oczywiście zginąłem, bo czemu miałbym niby wygrać?
A bo ty grasz!
No, niestety. Tylko chciał
Kto idzie ze mną na solo? O, ten chce.
Co?
Dobra, to będzie odcinek z tobą, ale bez ciebie, XD. No ten typie, no ja chcę z tobą. Aha, bo on ma pewnie z nim chce grać. Ziomuś, ja z tobą zagram. <clears throat> Błagam, arena. Proszę. Jest! Napiszcie, czy wam przeszkadza to, że mam czat w ogóle odpalony, bo on zawsze jest odpalony. A już tak z przyzwyczajenia mam na Robloxie.
Ale pompa salwowałem.
On ma RPG, ale nie wie, nie wie, co z nim zrobić chyba. Albo jednak niestety wie. Hol lipa. Jego RPG jest RPG-iem. Trzeba go jakoś od boku zajść. XD, co ten typ robi? On nie wie, jak RPG działa.
Zabili się nawzajem, ale i tak to
Ja też tak prawie miałem teraz. A którą masz już rundę?
No jest 0,
U mnie też jest 0 do 2, ale dla niego.
no 2, 2 do 0.
No, u mnie też, ale dla niego. 3! Co to jest za typ? No. Walony RPG.
No bo ja mam kurde lagi jak byk i weź coś zrobić człowieku.
A co ja mam zrobić, jak on ma RPG?
Nie wiem, spróbuj go.
Ty masz RPG. Jak oni cię robią, że ty zawsze przegrywasz? Co oni ci takiego muszą zrobić? Cholera, on tym RPG-iem do mnie wali.
Nie wiem, jak ja mam wygrać, skoro wrogowi ludzie strzał trafiają na mnie nie wygrałem.
O. No nie, no! Ten typ strzela, kurde, z drugiego końca i on do mnie trafia. No co on robi, no. Dobra, nie, teraz idę go porobić. Teraz mam tego dość. Chociaż jeden punkt. Jeden punkt dla... Nie wiem po co, ale dobra.
No chłopie, skacz, skacz, ale i tak mnie sobie nie poskaczesz.
Elo, masz RPG podobno. Prawda? No masz. Ale mi tym walonym RPG-iem nic nie zrobisz. A jednak zrobisz. Ale to nie był RPG.
Tylko zesnajpowałem z RPG.
Dobra, nie, no widzę, że ja to kończę.
Snajpowałem w
Jedna wygrana, druga przegrana, to w sumie nie jest tak źle. To chyba nara, widzowie, się tylko tą snajperę zobaczę. Ale snajperę bym szczerze mówiąc nie chciał chyba. A co to? A to jest kusza. <clears throat> Pokaż tą kuszę. A ona ma fajnego tego. Dobra, to widzowie chyba nara.